I live again.
Cześć, witam Was w nowej serii Arcygry Czasów Minionych, w którym opowiem Wam o moich kilku ulubionych grach wszechczasów. Będą to raczej starsze tytuły, raczej znane, ale może troszkę zapomniane. To jednak będzie przedział między, myślę, 97 a 2001. Jak już z intra mogliście się zorientować, niektórzy wiedzą, o co chodzi, niektórzy nie. Na pierwszy ogień poleci mój ulubiony FPS wszechczasów, Blood z 97 roku. W dłoń coś orzeźwiającego na ten jakże upalny dzień i jedziemy. Grę wydało GT Interactive, obecnie Atari, a wyprodukowało ją studio Monolith Productions, znane głównie z FPS-ów, ale też na przykład z bardzo popularnej w Polsce platformówki Kapitan Pazur. Wita nas bardzo, bardzo, bardzo brzydko wyglądające intro, nawet jak na standardy z 97 roku, w którym dowiadujemy się, iż słudzy Tchernoboga zostają przez niego zdradzeni, Ophelia, wybranka serca Caleba, zostaje porwana, a sam główny bohater zostaje wtrącony do płytkiego grobu. Jednak z jakiegoś powodu nasz rewolwerowiec z martwych wstaje. Co płynnie przenosi nas do najlepszego one-linera w historii gier komputerowych. Koniec dyskusji. Kropka!
I live again.
Przepraszam, zmiana spodni. Nie. A, pieprzyć. To jest naprawdę świetnie, świetnie zaprojektowana gra. Oczywiście ma swoje wady. Zalety totalnie przesłaniają te wady. To jest dwudziestokilkuletnia gra, w którą po prostu ciśnie się dzisiaj tak samo fajnie jak w 97 roku. Jak łatwo się domyśleć, Caleb nie jest zadowolony z obrotu sprawy i ma dość tych pierdolonych kultystów na tej pierdolonej planecie. Uzbrojony w widły zaczyna siać spustoszenie w szeregach wyznawców Tchernoboga.
Pozostając jeszcze chwilę w temacie Caleba, jest on najzabawniejszym bohaterem FPS-ów tamtych czasów. Sorry, Duke. A wszystko to za sprawą genialnej roboty wykonanej przez aktora głosowego Stevena Waite'a. Zresztą posłuchajcie sami.
Oh, shake it, baby. Oh, I won, I won, I won, I won, I won. It burns! I've got two guns. That should be enough for all of you. Not for long. Now, kids, don't try this at home. <laughs> No one wants to play with me. On the good shrimp, lollipop, da da da. Damn, forgot the words. Open for business. I hate mimes.
Wracając do tych biednych, zagubionych dusz, które nie wiedziały, co czynią, stając na drodze Calebowi, spotkamy ich około 20 rodzajów, wliczając w to dodatki, które wyszły do Blooda. Naszą drogę ku zemście wybrukujemy tysiącami ciał poległych kultystów uzbrojonych w różne bronie, zombiaków, napuchniętych rzeźników, cerberów, szczurów, gargolców, ludziorekinów, czy nawet rączek z Evil Deada. Natomiast dwa występujące w grze rodzaje pająków, zielony i czerwony, pełnią funkcje dydaktyczne. Zielony pokazuje nam zgubne skutki nadmiernej masturbacji, natomiast czerwony pokazuje, jak to jest prowadzić samochód, będąc Kamilem Durczokiem. Lecz czymżeby był pierwszoosobowy shooter bez wyjebanego arsenału broni do wyboru? Odpowiadam, byłby ósmym sezonem Gry o Tron. Wielkie nadzieje, wielkie oczekiwania, wielki zawód. Oj, a ta gra nie zawodzi nas w tym, oj, nie zawodzi. Mamy, proszę państwa, jeden z ciekawszych arsenałów ever. Ale co ja wam będę p***dolił, zobaczcie sami! Ciekawostka 666. Blood był jednym z prekursorów pomysłu, aby bronie miały alternatywny tryb strzału. Oryginał był jeszcze pisany na DOSa i on w dzisiejszych czasach niezbyt dobrze działa. Mamy cięcia na klatkarzu, często jest problem, żeby grę uruchomić, albo są z nią jakieś inne problemy. Natomiast na przykład w maju Tego roku wyszedł Blood Fresh Supply. Jest to remaster oficjalny, dostępny na przykład na Gogu, na Steamie, w bardzo atrakcyjnej cenie 34 zł, a jeżeli ma się jakąś poprzednią wersję kupioną, to cena jest minus 50, więc za te 17 zł kupiłem chyba na następny dzień, jak się tylko pokazał. Ta wersja załatwia sprawę problemów z uruchamianiem, z ustawieniami, dodaje nowe graficzne opcje, a no, najważniejsze, że obsługuje wysokie rozdzielczości i 60 klatek na sekundę, a nawet więcej. Jeżeli macie monitory, które mają większe odświeżanie, możecie sobie też ustawić tam chyba nawet 120 klatek. To jest wersja, którą polecam wam, jeżeli nie jesteście jakimiś turbopurystami. To też nie jest jakby oryginał per se zremasterowany, ponieważ kod źródłowy Blooda zaginął dawno, dawno temu. Czarodzieje z Night Dive Studio musieli dokonać inżynierii odwrotnej, żeby spróbować kod odbudować. To jest na ich autorskim silniku i jeżeli nie jesteście jakimiś turbo hardkorowymi fanami Blooda, nie zauważycie zbytnio różnicy. W sensie różnice jakieś drobne są. Zespół co chwilę wydaje nowe patche, więc wydaje mi się, że w końcu będą naprawdę tak blisko tego, żeby to były nieodróżnialne wersje, poza tym, że oczywiście lepiej wygląda, ale też na przykład w remasterze pozbyli się bardzo uciążliwego błędu, który występował bodajże we wszystkich grach na tym oryginalnym silniku, czyli na buildzie, czyli w Duke'u, w Shadow Warrior, w Redneck Rampage i właśnie w Bloodzie. Mianowicie bardzo śmiertelnym zagrożeniem w tych grach bywały drzwi. To znaczy, że jeżeli otworzyły się w twoją stronę i byłeś między drzwiami a ścianą, ginąłeś. W tej wersji jest to naprawione. Tutaj poleci fragmencik. No wygląda to glitchowo, ale nie ginie się przynajmniej. No, to czas na jakieś podsumowania. Ziazi na hulajnodze. Musiałem kupić nowe spodnie. W tym materiale, który teraz obejrzeliście, dotykam tematu bardzo powierzchownie. Chciałem tylko zainteresowanych zachęcić do tego, żeby spróbowali tej gry. To jest naprawdę klasyk. Nie mówiłem nic na przykład o designie poziomów, który jest naprawdę świetny. To są oczywiście jeszcze czasy, kiedy FPS-y czerpały garściami z Dooma, więc to są labirynty. Bodajże nawet do 7 kluczy w niektórych przypadkach trzeba znaleźć, żeby się wydostać z poziomu. Ale co jest fajne, nigdy nie powinniście się tam zgubić.
Swoją drogą mam fajny kufer z Bawarii. Nigdy nie byłem w Bawarii. Który jest do połowy pusty. Jeżeli z jakiegoś powodu chcielibyście, żeby ten kufer był pełny, subskrybujcie i lajkujcie <laughs> filmiki. A tak serio to subskrybujcie i lajkujcie. Jeżeli kogoś zachęciłem tym materiałem do kupienia gry, albo mają już w wersji Fresh Supply, dajcie znać, napiszcie do mnie, bardzo chętnie pogram w multiplayer, myślę, będzie fajnie. Ten filmik to nie jest recenzja. W tej serii nie będę gier recenzował, będę po prostu opowiadał, dlaczego mi się podobają i dlaczego są super. Może trochę z nostalgicznymi okularami, ale to jest nieważne, bo ważne są emocje. Emocje są ważne na YouTubie. Ja jestem za mało taki hiperaktywny, żeby być gwiazdą YouTube'a, ale może kiedyś, może kiedyś. Na razie zdrowie i do zobaczenia w następnym materiale. Mam nadzieję, że szybciej, bo ten materiał robiłem zdecydowanie za długo. Cześć!